Dzień dobry, dzisiaj wykonałam doświadczenie dziesięć kropka trzy, czyli będę wyznaczać ciepło właściwe wody za pomocą czajnika elektrycznego o znanej mocy. Więc zacznijmy od przedmiotów. Co jest mi potrzebne? Na pewno naczynie o, y, pojemności jednego litra. Niestety ja mam tylko półlitrowe, ale zrobię po prostu dwa razy tą samą czynność. Stoper, piękny termometr oraz czajnik. Na początku sprawdźmy, jaką moc ma czajnik. I to jest w tym momencie akurat od tysiąc osiemset pięćdziesięciu do dwustu dwudziestu watów. Czyli my możemy założyć, że to będzie no około dwóch tysięcy watów. Więc teraz wystarczy tylko napełnić pojemnik wodą, w tym przypadku do pół litra. Teraz wlewamy pierwszą porcję i drugą. Teraz widać dokładnie, że w czajniku znajduje się jeden litr wody. Teraz zmierzymy temperaturę początkową wody w czajniku. Zmierzymy ją oto takim termometrem. I muszę go teraz po prostu otworzyć. Jest już włączony. I włożyć do czajnika na kilka minut. Po około dwóch minutach można zobaczyć, że temperatura początkowa wody w czajniku wynosi dwadzieścia trzy przecinek osiem stopnia Celsjusza. Teraz włączam czajnik i równocześnie rozpoczynam mierzenie czasu podgrzewania wody. Oczywiście temperatura musi wynosić pięćdziesiąt trzy przecinek osiem stopnia Celsjusza. Czyli czas podgrzewania trwał jedną minutę i czterdzieści osiem sekund.